Witam, szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym troszeczkę powiedzieć o sercu Dawidowym. Czyli akurat ten temat przyszedł mi do głowy i mam tutaj kilka spostrzeżeń. Także serce Dawidowe, serce otwarte na słuchanie Boga, serce delikatne, dobre, szlachetne, niezatwardziałe. To jest bardzo ważne, co jest przeciwieństwem, czyli niezatwardziałe serce. Serce sprawiedliwe, serce czujące każdą krzywdę, serce zawsze pomocne, nieobojętne, reagujące na zło, na każdą krzywdę ludzką. Serce zawsze pomocne innym, wybaczające, nie pamiętające win, serce radujące się z innymi, delikatne, wrażliwe. I teraz przeczytam pierwszą księgę Samuela 16,7. To jest wybór Dawida na króla. Pan jednak rzekł do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż nie wybrałem go. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg. Bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Pan natomiast patrzy na serce. Czyli tutaj jest taka bardzo mądra wskazówka, którą sam Bóg przekazuje Samuelowi. Samuel to był prorok, który właśnie przybył do Jessego. Jesse był ojcem, miał 8 synów i w tym syna Dawida. I dalej Jesse przedstawił Samuelowi 7 swoich synów. Czyli tu już jest to zdanie takie troszeczkę mnie niepokojące, bo przecież ma 8. Jesse przedstawił Samuelowi 7 swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu: nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy są młodzieńcy? No i tu jest takie moje spostrzeżenie, Kiedy Jesse przyprowadza na tą ucztę 7 swoich synów, by Samuel prorok mógł wybrać jednego z nich na króla, w tym momencie Dawid zostaje całkowicie pominięty. Czyli to jest moje spostrzeżenie, czyli pominięcie dokładnie przez swoją rodzinę. Nie został zaproszony na ucztę. Czyli jak był nieważny nawet dla tej rodziny, pomijany i nieważny. Jest również oceniony przez swoją rodzinę, że się nie nadaje. Czyli tak dokładnie jest oceniony. I dalej będę czytał Pismo Święte. Odrzekł Jesse, czyli ojciec tych 7 synów, 8 synów, pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do niego: poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Czyli to mówi prorok Samuel, że nie będzie uczty, dopóki nie przyjdzie ten najmniejszy, ten pomijany, pominięty na tak ważnej uczcie, na wyborze na króla. Czyli to mówi prorok i to są takie mocne słowa jakby w moim odczuciu, że nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Czyli nie będzie żadnej uczty, dopóki nie przyjdzie ten najmniejszy, ten, który dokładnie pasie owce, ten, z którym się, tu ja bym powiedział, nie liczycie kompletnie, ten, którego pominęliście, tego, którego nie zaprosiliście na tą ucztę. Czyli nie będzie, to mówi prorok, żadnej uczty, dopóki on nie przyjdzie. Czyli to jest bardzo mocne. I dalej, to jest 12 Biblia. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł: wstań i namaść go, to ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Począwszy od tego dnia, Duch Pański opanował Dawida. Jeszcze raz pragnę to przeczytać, to jedno zdanie. Nie tak bowiem człowiek widzi, jak widzi Bóg, bo człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu. Pan natomiast patrzy na serce. Z Panem Bogiem.